27 maja w sobotę o 18:00 w kinie Frajda zostanie wyświetlony film Nieznośny ciężar wielkiego talentu, w którym gra wyjątkowa osoba. Człowiek paradoks. Z jednej strony fantastyczny fachowiec, a z drugiej bohater wielu memicznych kompilacji, nagrodzony Oscarem aktor, który gra w okropnych produkcjach. Jedni go kochają, drudzy nienawidzą.
Ahoy there. Purple rain, purple rain, purple rain. I'm a policeman. You see my badge? Purple rain, purple rain.
Nicolas Cage to aktor, który sam zdefiniował ścieżki swojej kariery. Mimo że jest spokrewniony z samym Francisem Fordem Coppolą, reżyserem Ojca Chrzestnego, nie pasowały mu tory, w które jego karierę chciał wprowadzić jego stryj. Tak więc zmienia nazwisko, inspirując się jednym ze swoich ulubionych superbohaterów, Luke'em Cage'em, i zaczyna szukać ról. Pierwszy naprawdę duży sukces przyniósł mu film Ptasiek z roku 1984. Później otrzymał nominację do Złotego Globu za film Wpływ Księżyca z roku 1987. Jednak prawdziwa nagroda przyszła dekadę później, gdy w 1996 zarówno na gali Oscarów, jak i Złotych Globów otrzymał statuetkę za film Zostawić Las Vegas, który ukazał się w roku poprzednim. Rola zapijającego się na śmierć hollywoodzkiego scenarzysty zapewniła mu międzynarodowe uznanie i wejście do najbardziej elitarnych kręgów aktorów, którzy mogą się poszczycić tak prestiżowymi nagrodami. Cage pracował z najlepszymi reżyserami, z Lynchem, Herzogiem, a jednak niedługo później zamiast Oscarów posypały się złote maliny i niskobudżetowe produkcje. Produkcje takie jak Anatomia strachu, Polowanie na czarownicę, Piekielna zemsta, Bóg zemsty, Ghost Rider 2 Duch zemsty. Co łączy te wszystkie produkcje? Pojawiły się one na ekranie w roku 2011. Cage z mistrza stał się pracownikiem fabryki. W jego filmografii widać lata, gdy pojawił się w filmie za filmem i zwykle nie były to produkcje wysokich lotów. Jednak nim skreślicie naszego bohatera, warto zaznaczyć, że aktualnie jego kariera znowu zalicza wzloty. Świadczy o tym m.in. nagradzany ostatnimi czasy film Świnia z roku 2022. To był taki bardzo, bardzo, bardzo telegraficzny skrót jego filmografii. Ale tak naprawdę skąd się wziął fenomen jego jako aktora, jako człowieka? Mnie się wydaje, że ma to związek z naprawdę niezwykłą energią, którą on potrafi z siebie wykrzesać na ekranie. Weźmy jego najbardziej memiczny film. Pocałunek wampira. Sceny oglądane bez kontekstu prezentują nam przerysowanie, groteskę, absolutny brak barier i przeszarżowanie. Czy to scena u pani psycholog, gdzie literuje, czy to scena w biurze, która stała się tym słynnym memem.
Jednocześnie jego kreacja oglądana w kontekście filmu idealnie wpasowuje się w kontekst całości. No, podobnie zresztą jak na przykład rola Christiana Bale'a w filmie American Psycho. Pokazywane sceny nie są przykładem nieudolności, ale wręcz kunsztu. Nicolas Cage dzięki swoim zdolnościom jest w stanie z jednej strony przykuć uwagę widza momentalnie w scenie bez kontekstu, a z drugiej strony, współpracując z odpowiednim reżyserem, jest w stanie stworzyć fantastyczną kreację na potrzeby filmu. Jego sukces to jest przede wszystkim charyzma, którą potrafi z siebie wykrzesać i odpowiedni dobór ról, które pozwalają mu użyć wszystkich jego najlepszych atutów. Co jednak warto zaznaczyć, Cage lubi nietypowe projekty, niezależne kino i role, które wydają się bardzo nieklasyczne, jak i mainstreamowe duże blockbustery. Lubi on po prostu pracować na planie, stąd z jednej strony gra w Świni czy w Mandy, a z drugiej strony dubbinguje jedną z postaci w Spider-Man Uniwersum. Jego sposób pracy również jest specyficzny. Wiele jego ról, kiedy tylko może, oddaje hołd niemieckiemu ekspresjonizmowi, który wywarł ogromny wpływ na tego aktora. Uprawia on też czasem method acting, czyli wchodzi w postać bardzo głęboko i jest nią od początku aż do zakończenia zdjęć. Na przykład na planie filmu Zły porucznik Nowego Orleanu postanowił on, że będzie wciągał cukier, który miał udawać kokainę. Niestety wczuł się w swoją postać do takiego stopnia, że ekipa filmowa zaczęła podejrzewać, że aktor może mieć realny problem narkotykowy. Za to na planie swojej najsłynniejszej produkcji, czyli Zostawić Las Vegas, nagrywał on się podobno w stanie upojenia alkoholowego, że lepiej móc oddać ten stan. Zatrudnił też on podobno jako konsultanta poeta alkoholika, który był w jego przyczepie i dawał mu uwagi. Cage też obserwował jego reakcję i podobno niektóre frazy, które tenże poeta wypowiadał w jego przyczepie, weszły do filmu jako improwizację samego aktora. Tak więc ekscentryk w każdym tego słowa znaczeniu. Dlaczego to wszystko mówię? Bo Nieznośny ciężar wielkiego talentu to jest hołd dla Nicolasa Cage'a, dla jego filmografii, dla niego jako aktora i dla niego jako człowieka. Znajdziecie tu masę nawiązań do jego filmów, do Bez twarzy, do Twierdzy, do Skarbu Narodu, więc oddajmy się wszyscy nostalgicznej przyjemności oglądania metakomedii, w której odtwórca głównej roli jest również głównym bohaterem.